Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj dalej zajmuję się podstawami nauki o finansach publicznych i chciałabym dzisiaj powiedzieć kilka słów o podatkach dochodowych i podatkach pośrednich. Podatek dochodowy to podatek, z którym kojarzy się i utożsamiane jest hasło sprawiedliwość podatkowa. Sprawiedliwość podatkowa odnosi się do podatków od osób fizycznych. Sprawiedliwość podatkowa i jej pojęcie może być rozpatrywana w aspekcie tych podatków właśnie od osób fizycznych, bo odnoszenie jej do podatków płaconych przez firmy jest pozbawione sensu. Pojęcie sprawiedliwości podatkowej ma charakter normy publicznej i zmieniało się w zależności od panującej doktryny. W kontekście podatku dochodowego od osób fizycznych funkcjonowały dwa pojęcia: zasada korzyści i zasada zdolności płatniczej. Zasada korzyści za sprawiedliwe uważała opodatkowanie oparte na tak zwanych korzyściach, a korzyści te adresowane były do podatników, przybierając formę nieekwiwalentnych usług publicznych w stosunku do kwoty podatku. Uznając za słuszne założenie, że ludzie bogatsi w większym stopniu korzystają z nieekwiwalentnych usług publicznych, powinni oni płacić proporcjonalnie wyższe podatki. Zasada zdolności płatniczej natomiast e, mówiła, że podatek nie powinien być uzależniony od ilości korzyści, jaką podatnik czerpie ze strony państwa, ale od jego indywidualnej zdolności płatniczej. Tak więc zasady te były różne, różniły się od siebie, a w ramach zasady zdolności płatniczej funkcjonuje koncepcja równości ofiary. Opiera się ona na uznaniu założenia o malejącej użyteczności dochodów. W jej ramach opodatkowanie proporcjonalne dochodów nie jest opodatkowaniem sprawiedliwym. Jeżeli założy się, że stawka podatku wynosi dziesięć procent bez względu na wysokość dochodu, to dla dwóch podatników, z których pierwszy osiąga dochód w wysokości stu jednostek, a drugi w wysokości tysiąca jednostek, obciążenia podatkowe będą odmienne. Utrata dziesięciu jednostek dla pierwszego podatnika oznacza rezygnację z części konsumpcji podstawowej, jest utratą dochodu o bardzo wysokiej użyteczności. Utrata stu jednostek dla podatnika drugiego oznacza rezygnację z części konsumpcji luksusowej o bardzo małej użyteczności. Sprawiedliwe opodatkowanie dochodów w świetle równości ofiary to takie, w którym użyteczność dochodu po, po opodatkowaniu jest porównywalna.
Zasada ta zakłada progresywne opodatkowanie dochodów. Historycznie podatek dochodowy od osób fizycznych przybierał formy kwotowego podatku pogłównego, czyli obywatel płacił określoną kwotę podatku, podatku o stawkach proporcjonalnych i podatku o stawkach progresywnych. Wprowadzenie progresji podatkowej miało miejsce na początku dwudziestego wieku i w minimalnym stopniu było spowodowane respektowaniem zasady równości ofiary. Kluczowe znaczenie miało wprowadzenie powszechnego prawa wyborczego. W ówczesnym czasie ludzie mniej zamożni stanowili większość w społeczeństwie i o ich głosy zaczęto się ubiegać, o ich głosy zaczęto zabiegać. Polski podatek dochodowy od osób fizycznych został wprowadzony na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Podatek ten nie jest podatkiem powszechnym. Nie wszystkie grupy zawodowe płacą go, nie płacą go rolnicy. Podatkiem dochodowym od osób fizycznych opodatkowane są dwa źródła dochodów: dochody płacowe i parapłacowe obywateli oraz dochody płynące z działalności gospodarczej. W drugiej części, te dochody płynące z działalności gospodarczej, konstrukcją podatek dochodowy od osób fizycznych zbliżony jest do podatku dochodowego od osób prawnych. Podatek dochodowy od osób fizycznych wprowadza pojęcie ograniczonego i nieograniczonego obowiązku podatkowego. Ograniczony obowiązek podatkowy oznacza konieczność kalkulacji podatku jedynie od źródeł dochodów płynących z terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Podlegają jemu osoby nieposiadające statusu rezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Nieograniczony obowiązek podatkowy oznacza konieczność kalkulacji podatku ze źródeł krajowych i zagranicznych. Podlegają temu obowiązkowi osoby, które posiadają status rezydenta, to jest które mają miejsce zameldowania na terenie Polski lub swoją siedzibę ma firma na terenie Polski, lub też których pobyt czasowy na terenie Polski przekracza dziewięćdziesiąt dni. Stawki podatku dochodowego od osób fizycznych są progresywne i obecnie wynoszą dwanaście i trzydzieści dwa procent. Przedziały podatkowe powinny się zmieniać w aspekcie do współczynnika inflacji. Powinny, mówiąc w cudzysłowie, nadążać za inflacją. Podatek dochodowy od osób fizycznych pobierany jest zaliczkowo przez dwanaście miesięcy, a jego ostateczna wysokość jest określona w zeznaniu rocznym. Drugim rodzajem podatku dochodowego jest podatek dochodowy od osób prawnych.
Opodatkowaniu tym podatkiem podlega sprzedaż pomniejszona o koszty sprzedaży, czyli dochód. Dochód jest kategorią sztuczną i sporządzoną jedynie dla potrzeb podatkowych. Nie jest on utożsamiany z pojęciem wyniku finansowego w aspekcie podatków dochodowych od osób prawnych, ponieważ niektóre kategorie kosztów z punktu widzenia rachunkowego nie są kosztami przy ustaleniu dochodu. Taka konstrukcja dochodu jest identyczna w podatku dochodowym od osób fizycznych. Podatek dochodowy od osób prawnych płacą głównie spółki kapitałowe, przedsiębiorstwa państwowe, spółdzielnie, banki, spółki z udziałem kapitału zagranicznego oraz fundusze celowe, jeśli nie są podmiotowo zwolnione. Stawki w podatku dochodowym są liniowe i wynoszą dziewiętnaście procent, a dziewięć procent obecnie dla małych podatników i firm rozpoczynających działalność. Charakterystyczną cechą podatku dochodowego od osób prawnych jest występowanie tak zwanego podwójnego opodatkowania, czyli najpierw opodatkowany jest dochód firmy, a potem jest opodatkowana ta część dochodu, która jest przeznaczona na wypłatę dywidend i jest ona opodatkowana podatkiem od dywidend. Efektywna stawka podatku jest niższa od nominalnej. Wynika ona z różnych odliczeń od dochodów. Podatek dochodowy od osób fizycznych i od osób prawnych są to więc dwie różne kategorie, o których należy mieć, warto mieć pojęcie. Podatki pośrednie natomiast są to podatki, których źródłem nie jest bezpośrednio dochód ani majątek. Sięgają one dochodu i majątku podatnika, ale zazwyczaj nie tego, który podatek kalkuluje i odprowadza do budżetu. Podatki pośrednie są to wszystkie rodzaje podatków obrotowych. Kiedy mówi się o podatkach pośrednich, mówi się również o ich przerzucalności. W konsekwencji oznacza to, że podatnikiem podatków pośrednich, tym co ponosi ciężar podatkowy, jest ostateczny nabywca danego towaru lub usługi. W pewnym stopniu natomiast obciążają podatki pośrednie również płatnika tego, tych podatków. Jeśli stawki podatków pośrednich są wysokie, to ich nałożenie może oznaczać obniżenie dochodów płatnika poprzez obniżenie obrotu przedsiębiorstwa. Wpływ podatków pośrednich na wyniki finansowe płatników uzależniony jest od elastyczności cenowej popytu na opodatkowane towary i usługi. Historycznie podatek obrotowy przyjmował następujące formy: podatku obrotowego jednofazowego, podatku obrotowego wielofazowego brutto, podatku obrotowego wielofazowego netto oraz podatku akcyzowego. Podatek obrotowy jednofazowy stosowany był w Polsce do końca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Współcześnie występują w niektórych państwach pozaeuropejskich.
Charakterystyczne dla tej konstrukcji opodatkowania jest to, że opodatkowana jest jedna faza obrotu, najczęściej finalna sprzedaż dóbr przez producenta do sieci detalicznej. Podatek obrotowy jednofazowy jest tani, a jego stosowanie powoduje, że koszty poboru i egzekucji tego podatku są niewielkie. Wadą tej konstrukcji jest duże obciążenie o charakterze ograniczenia płynności finansowej jednego płatnika tego podatku. Podatek obrotowy wielofazowy brutto. W tym podatku opodatkowana jest każda faza obrotu. Podatek z fazy wcześniejszej staje się integralną częścią ceny towaru lub usługi i w fazie następnej następuje liczenie podatku od ceny już z tym podatkiem, więc liczenie podatku od podatku występuje. Funkcjonowanie podatku obrotowego wielofazowego brutto prowadziło znacznie do wzrostu cen towarów lub usług, szczególnie o wielu fazach obrotu. Dodatkowo trudno było ustalić, jaki jest procentowy udział podatków w ostatecznej cenie produktu, co ma kluczowe znaczenie w przypadku instytucji zwrotu podatku. Stosowanie podatku obrotowego wielofazowego brutto przyczyniło się do koncentracji pionowej produkcji i w efekcie przekształcił się ten podatek w podatek obrotowy wielofazowy netto. Podatek obrotowy wielofazowy netto funkcjonuje w Polsce od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Obciąża on zarówno osoby fizyczne, jak prawne. Zwolnienia w tym podatku mają charakter marginalny. Podstawą opodatkowania w podatku obrotowym wielofazowym netto jest obrót, czyli wartość sprzedanych dóbr i usług przez płatnika podatku. Podatek ten naliczany jest w każdej fazie obrotu i występuje w nim różnicowanie pomiędzy tak zwanym podatkiem należnym i podatkiem naliczonym. Podatek należny kalkulowany jest w danej fazie obrotu, w fazie bieżącej, od wartości sprzedanych towarów i usług. Podatek naliczony jest to podatek, który został zapłacony przy zakupie towarów służących do bieżącej fazy obrotu, a zatem jest to podatek należny z poprzedniej fazy obrotu. Kwota, którą w danej fazie obrotu należy do, odprowadzić do budżetu państwa, jest różnicą pomiędzy podatkiem należnym i naliczonym. Cechą charakterystyczną polskiego podatku obrotowego jest różnica pomiędzy stawką zero a stawką zwolnioną z opodatkowania. Przy stawce zero płatnik nie kalkuluje kwoty podatku należnego, lecz zachowuje prawo do odliczenia podatku naliczonego. A przy stawce zwolnionej od podatku z opodatkowania nie kalkuluje płatnik podatku należnego od swojej sprzedaży, ale również nie ma prawa do odliczenia podatku naliczonego, który staje się integralną częścią ceny zakupu.
Podatkiem, który również występuje w ramach historycznego kształtowania się podatku obrotowego, jest podatek akcyzowy. Podatek akcyzowy to, mówiąc bardzo ogólnie, jest podatek harmonizowany na poziomie Unii Europejskiej. Dotyczy on wyłącznie określonych kategorii wyrobów. Podatek akcyzowy jest nakładany na dobra, aby ograniczyć ich spożycie lub ze względu na wysoką akumulację zysku, czyli przy niskich kosztach produkcji, a wysokim spożyciu. Obecnie akcyza, bo tak nazywany jest podatek akcyzowy, jest jednym z obszerniejszych i łatwiejszych wpływów pieniędzy do budżetu państwa, bo nakładany jest na dobra infrastrukturalne, na energię paliwa lub konsumowane na masową skalę. Celem akcyzy jest przede wszystkim restrykcja. Dodatkowe obłożenie podatkiem ma na, za zadanie zmniejszyć popyt na wybrane przez państwo produkty, najczęściej wyroby tytoniowe, napoje alkoholowe, wybory ropo, ropopochodne. W niektórych przypadkach, kiedy produkt składa się względnie tanich surowców, a jego szkodliwość dla zdrowia jest wysoka, akcyza może stanowić bardzo wysoką część ceny końcowej. Podatki obrotowe czasami generują nadwyżki i akumulacja tych nadwyżek, ogólną zasadą traktowania nadwyżki podatku naliczonego nad podatkiem należnym jest możliwość zarachowania jej na konto przyszłych miesięcy. Zwrot różnicy między podatkiem naliczonym a należnym ma miejsce między innymi w przypadku zakupu towarów o charakterze inwestycyjnym, środków trwałych, w stosunku do których przepisy podatków dochodowych przewidują konieczność ich amortyzacji. Zwrot różnicy może wystąpić również przy eksporcie i wtedy, gdy podatek naliczony jest wyższy od należnego, a podatnik dokonuje sprzedaży swoich towarów lub usług w stawce niższej niż określona. Mam nadzieję, że udało mi się dzisiaj przybliżyć Państwu temat podatków dochodowych i pośrednich. Dziękuję bardzo za uwagę na dzisiaj. Zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia niebawem.